Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie temat na czasie, a mianowicie COVID-19. Chociaż jak już jest czerwiec, to chyba trochę się spóźniłem z tematem, ale może niekoniecznie, ponieważ chcę Wam pokazać, jak zrobić za relatywnie małe pieniądze lampę do odkażania maseczek. Ponieważ no niestety jest tak mało informacji odnośnie, to znaczy wszyscy straszą COVID-em, ile to się ludzi zaraziło, ile umiera codziennie, że tam ręce trzeba myć i tak dalej. Natomiast o maseczkach nikt nic nie mówi, a już w ogóle o dezynfekcji tego, że w ogóle maseczkę trzeba zdezynfekować, na przykład po wyjściu do sklepu i po powrocie do domu. Co trzeba zrobić? To w telewizji się takiego nudnego tematu w ogóle nie uświadczy, dlatego postanowiłem podzielić się z Wami moją konstrukcją bardzo prostego urządzenia za powiedzmy stówę, takiego właśnie jak to, czyli lampa do dezynfekcji promieniowaniem UVC takich maseczek. O, i jak pięknie, ale od początku. Jeszcze zanim przejdziemy do samej lampy, to jednak no muszę parę słów o maseczkach i tak w ogóle o wirusie, bo jak wystarczy obejrzeć telewizję albo przejść się po mieście, to niestety 99,9% ludzi nosi maseczki albo chirurgiczne, albo te szyte przez babcię Janinę. Wiecie, te szmaciane. Moi drodzy, one chronią tylko przed swoim złym samopoczuciem. Jeżeli macie doła, ubierzcie sobie maseczkę chirurgiczną i idźcie do Biedronki na zakupy. To podniesie wam wasze samopoczucie, ale przed niczym was nie ochroni, ani w zasadzie nie ochroni nikogo przed wami. Te maseczki po pierwsze, że są jednorazowe, a założę się, że jak ktoś ma taką maseczkę szmacianą, to łazi w niej pewnie od lutego, w tej samej. Coś tam wyprasuje, coś tam może ją przepierze, a te chirurgiczne pewnie każdemu szkoda wyrzucać po jednym wyjściu do sklepu, więc pewnie chodzi w niej 2 dni albo 3, więc poza tym one niczego nie chronią. Chyba słusznie zakładam, że ja jestem zdrowy, a wszyscy dookoła są chorzy, więc ja chcę się odizolować od tych wszystkich debili, którzy mają COVID-a, a nawet o tym nie wiedzą. Dlatego ja noszę maseczkę P3. Ta maseczka, kupiłem ją coś w marcu, pod koniec marca, kosztowała mnie coś 6 dych, także bardzo dużo. Takie maseczki pewnie przed wirusem kosztowały 5 zł albo i mniej. Jest to porządna maseczka 3M z zaworkiem.
FFP3, odpowiedni, tu ma tą do zgniatania nosa, ma dodatkowo zarąbistą gąbeczkę, która chroni przed odtarciami, przed jakimś no, niekomfortowym noszeniem tej maseczki. Jest to dokładnie 3M Aura model 9332+, jeżeli kogoś to interesuje. Ja tą maseczkę sobie trochę zmodyfikowałem, bo ja niczego nie mogę mieć normalnie, bo tutaj te gumki standardowo, o, tu mam oczywiście jeszcze drugą. Te gumki były w całości, one były do zakładania na tył głowy. Natomiast to się bardzo źle zakłada, wkurzało mnie to, dlatego ja sobie te gumki przeciąłem, związałem w pętelki, żeby dało się to nakładać na uszy. I teraz, moi drodzy, może wyglądam dziwnie, może wyglądam idiotycznie dla niektórych, ale ta maseczka mnie chroni, przynajmniej moje drogi oddechowe chroni w 100%. Tutaj, dzięki tej gąbce i temu metalowi mam zarąbiste, nawet pomimo mojego zarostu, nie czuję, żeby gdziekolwiek mi tutaj coś wiało. Wszystko idzie przez maseczkę i działa to, pasuje i jest bardzo wygodna oczywiście. To nie jest maseczka, w ogóle nie jest wygodne wchodzenie w maseczce, nie wiem, ileś godzin, natomiast wychodząc z auta, zakładam, idę do sklepu i mam wszystko pod kontrolą, przynajmniej teoretycznie. Dlatego polecam Wam jednak, moi drodzy, noszenie maseczki, która nie przepuszcza COVID-a, nie przepuszcza wirusy, a nie w tych maseczkach, które może ładnie wyglądają i pasują do bluzeczki kolorem, którą akurat macie tego dnia na sobie, ale które wszędzie tu mają dziury i są wykonane z materiału po prostu przypadkowego. No. A większość ludzi chodzi, a najlepsi są właśnie ci, którzy maseczki noszą tak. O, to jest najlepsze noszenie maseczki, jakie widziałem. To chroni naprawdę przed promieniowaniem kosmicznym też. Przed promieniowaniem kosmicznym, przed głupotą niestety już chyba nie chroni. Proszę ja Was. Jeszcze co do maseczek. Na początku, jak jeszcze nic nie było, to ja nawet miałem taką maskę. O, rozpieprzyłem wszystko. Maseczka Sundstrom. Maseczka za 300 zł. Z filtrem P3. Takim porządnym. I to jest maseczka, która jeszcze bardziej zajebiście pasuje i Jest fajna, bo jest tylko jeden filtr. Ale to już powiedzmy, to przechodzi do przeszłości. Polecam Wam jednak używanie porządnych maseczek. A co do lampy? Jakie są na przykład sposoby na dezynfekcję takiej maseczki? Ponieważ no, powiedzmy 50 zł za maseczkę to nie będziemy płacić i nie kupimy tych maseczek 20 i co 3 dni czy co 4 dni nie będziemy takiej maseczki wyrzucać do kubła i brać nowej, bo po prostu nie wyrobimy się z kasą. Dlatego taką maseczkę trzeba móc jakoś zdezynfekować. No są różne polecane metody. Na przykład niektórzy gdzieś tam oglądałem jakieś filmy, że wirus ginie w 54 stopniach. Polecają maseczki dezynfekować na przykład w suszarce do owoców czy do grzybów. Jest to dość takie proste, tanie urządzenie, które teoretycznie ma maksymalną temperaturę nawiewu 70 stopni, co oczywiście w jakimś stopniu chyba powinno tego wirusa zabić, bo jeżeli faktycznie ten wirus ginie tam w 50 kilku stopniach, to jak puścimy na taką maseczkę 70 stopni, to jeszcze ani ten plastik się nie stopi, a wirus już powinien, że tak powiem, się ugotować. Natomiast no to już jest inwazyjne działanie na tą maseczkę, ponieważ no, to nie jest jakiś zwykły, to nie jest pielucha z kawałkiem zasłony, tylko to jest specjalnie atestowany materiał, na pewno o specjalnie dobranym splocie, o parametrach jakichś tam testowanych. Nie robi to jakaś fabryka odzieżowa tego materiału, tylko już specjalna fabryka, pewnie samo 3M to robi, samo sobie to ten materiał robi, bo jest to wyrób medyczny, jakby nie było. No to ma przed czymś chronić, to nie może być tylko napisane, że to jest P3, a gówno to daje. Dlatego wolałbym takiej maseczki, jeżeli chcę ją używać dłużej niż przez 2 dni, to wolałbym w nią nie ingerować, że tak powiem, fizycznie, jakimś takim na przykład ciepłem, czy nie wiem, nie będę jej zanurzał w alkoholu, żeby ją zdezynfekować, nie będę ją psikał jakimś dezynfekującym płynem, nie będę jej ani prasował, ani mył mydłem, ani wrzucał do pralki, bo ona od razu straci te funkcje filtrujące. Dlatego uznałem, że najlepszym sposobem będzie właśnie światło UV. Wyróżniamy 3 różne rodzaje promieniowania UV. Mamy UVA, które niczego nie dezynfekuje i jest to takie właśnie te z LEDów, z latareczek różnych takich UV, które tam, nie wiem, jakąś farbę fluorescencyjną na banknocie podświetla i to przeważnie wszyscy mają. Jest potem jeszcze UVB i UVC. UVC na szczęście nie dociera do powierzchni Ziemi, dlatego na Ziemi jest życie. Natomiast możemy to UVC wytworzyć sztucznie dzięki takiej właśnie świetlówkach. To jest, moi drodzy, świetlówka Made in China, 8-watowa, UVC z ozonem. Skąd wiem, że to jest UVC, a nie jakieś tam zwykłe jakieś światło? Ponieważ dziwnie to świeci, poza tym od razu po załączeniu czuć ozon. Czuć taki specyficzny, dziwny zapach, który mówi nam, że jest to, o co nam chodzi. Moi drodzy, ja płaciłem za taką jedną sztukę z oprawą $5, czyli to jest jakieś 20 zł. Macie szczęście, ponieważ gdy ja szukałem, żeby coś sobie zrobić z UVC, to na Allegro była jedna, jedyna świetlówka. Ktoś sprzedawał świetlówkę Osram, oryginalną, za 99 zł. I stwierdziłem, że chyba go porąbało. Dlatego ja musiałem czekać ze 2 czy 3 tygodnie na te świetlówki z Chin. Natomiast wy, moi drodzy, macie teraz szczęście, ponieważ jak się dzisiaj patrzyłem, na Allegro jest teraz zatrzęsienie, jest chyba ze 30 stron, jak wpisałem UVD, świetlówka czy lampa UVD, to mi się wyświetliło, nie wiem, ileś tam, ileś naście czy 10 stron. I nawet są te świetlówki, które ja mam, kosztują od 20 do 40 zł, bo są 6-watowe i są 8-watowe. Są też lampy takie na przykład jakieś 16-watowe świetlówki mocne po kilkadziesiąt złotych. Są nawet gotowe lampy po gdzieś tam 200 złotych w górę. Ale no nie wiem, jak komuś się nie chce, nie umie lub się mu nie chce właśnie robić samemu, może sobie taką lampę kupić i dezynfekować swoje rzeczy właśnie dzięki temu. A jak ktoś chce zrobić prostą lampę jak moja, to zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, kupujemy dwie takie świetlówki, powiedzmy, że po 30 zł zapłacimy, czy tam po 20 zł, no powiedzmy no 4 dychy. No, idźmy po najniższym oporze. Co jeszcze nam będzie potrzebne do zmontowania takiej lampy? Może tu jest przód, ale mam kabel krótki. <clears throat> O. Moi drodzy, dlaczego jest tylko ta pleksa z jednej strony? Ponieważ mam to przy ścianie, więc to promieniowanie tu się odbija od ściany. Natomiast tutaj jest zasłonka z takiej półprzeźroczystej mlecznej pleksy po to, aby to promieniowanie nie wydostawało się na zewnątrz spod tej lampy. Ponieważ promieniowanie UVD jest szkodliwe dla skóry, szkodliwe dla oczu oraz wydobywający się ozon jest szkodliwy dla płuc, więc powiedzmy nie powinno się przebywać długo w pomieszczeniu, w którym długo pracuje taka lampa i należałoby Już czuję ozon, taki ten smrodek się z tego wydobywa. Dlatego należałoby przewietrzać pomieszczenie, w którym dezynfekowało się maseczki, lub też robić to, nie wiem, w jakimś garaży, w przedpokoju, na balkonie, mieć taką lampę. I czego nam będzie trzeba? Idziemy do Castoramy lub do Leroya i kupujemy dwa takie. To są generalnie, co ja używam? To są profile do jakichś kanałów wentylacyjnych czy coś. To jest bez problemu dostępny w półmetrowych kawałkach taki profil 120 czy 100 na 50 chyba jest taki profil 100 na 50. On jest w półmetrowych kawałkach oraz potrzebujemy dwóch takich kolanek 90 stopni. I tu sobie robimy z tego profilu dwie nóżki, a tu jest to miejsce, gdzie są przyklejone na dwustronnej taśmie te dwie świetlówki. One są tutaj połączone kablem, a tutaj idzie do przycisku. No jest to naprawdę najprostsza możliwa konstrukcja, jaką można zrobić. Tutaj mam na dwóch zawiasach tą pleksę, którą sobie, gdy ją używam, to daję, spuszczam, żeby po prostu to światło nie odbijało się od powierzchni i nie wylatywało na zewnątrz. Teraz widzę, że naprawdę to działa, ponieważ <clears throat> nie wiem, czy to będzie widać. No, widzicie tutaj te przerzucenie? Nie wiem, czy to będzie tutaj widać, ale jest tutaj, tu gdzie padało światło, to tu jest zażółcone i tu jest zażółcone, czyli to promieniowanie UV naprawdę coś robi, skoro po powiedzmy miesiącu używania tego biały plastik zżółknął. Pomimo tego, że są to tylko 8-watowe świetlówki, to jednak coś to daje. I moi drodzy, jak to zrobić? No, nawet chyba nie będę Wam pokazywał, jak to robić, bo jest to naprawdę proste jak konstrukcja cepa. No nie będę tu robił 45-minutowego odcinka, pokazywał Wam, jak uciąć profil. No po prostu <clears throat> Tniemy tutaj profil na długość tych świetlówek, żeby weszły. Tu wycinamy otwór pod świetlówki. Możecie dać tylko jedną świetlówkę, też będzie to działać. No, natomiast ja stwierdziłem, że to jest na tyle szerokie, że dwie wejdą, mogą wejść i trzy, bez problemu. Z tego robimy nóżkę, nic nie musimy wiercić, nic nie musimy kleić, to wszystko elegancko siedzi, jedno pasuje do drugiego, to nic nie trzeba robić. No, największy jest problem chyba z wycięciem tej dziury na świetlówki i tyle. Dwa zawiasy w Castoramie znalazłem. Takie malutkie zawiasiki, 2 złote sztuka. Złodziejstwo straszne. Takie malutkie zawiasiki, no kawałek pleksy, może być, nie wiem, może być nawet, możecie tu nawet kawałek materiału przykleić, no, czegokolwiek, co zasłoni wydobywanie się tego promieniowania UV spod tej lampy. No i może być nawet mniejsze czy niższe, no bo żeby weszła tu maseczka. Jak długo naświetlać? W sumie nie wiem. Ja gdzieś po prostu daję i zapominam. Pół godziny, godzinę myślę, że wystarczy. Nie ma co przesadzać, żeby zaś ta maseczka właśnie, tak ten plastik w tej lampie się nie spalił od tego promieniowania. Można zamontować, tak jak ja tu mam przycisk, może być bez przycisku, no i kawałek kabla do kontaktu i to jest w zasadzie cała, że tak powiem, trudność w wykonaniu tej lampy. I tak można w bardzo prosty sposób, bardzo efektywnie dezynfekować z COVID-a maseczki, telefon możecie dezynfekować, no nie wiem, zakupy możecie dezynfekować, no bo to jest trochę takie, no co z tego, że będziemy tutaj ochronieni przez maskę, jak będziemy mieli po same łokcie ręce upaprane w covidzie przyniesionym z Biedronki, czy tam z jakiegoś innego sklepu. Jak na przykład ja to robię. Nie używam rękawiczek, ponieważ uważam, że jest to bez sensu kompletnie używanie jednorazowych rękawiczek, ponieważ na początku tak próbowałem. Na przykład wychodziłem z auta, zakładałem rękawiczki. Szedłem do Castoramy, wychodziłem po 15 minutach, wyrzucałem rękawiczki.
Wsiadałem do auta, żeby auta nie zanieczyszczyć. Za 5 minut byłem pod sklepem spożywczym, znowu wysiadałem, znowu zakładałem rękawiczki, w sklepie spędziłem 20 minut, wchodziłem do auta, to już bez rękawiczek. I po jednym wyjeździe do miasta musiałbym te rękawiczki nowe ubierać chyba z 5 razy, czy 6, czy 7 razy, w zależności w ilu miejscach byłem. No jest to kompletnie bez sensu, no. Przecież w skali miesiąca to bym zużył chyba ze 200 sztuk. No więc stwierdziłem, że nie. Wychodzę z domu, nie ubieram, dotykam wszystko, klamek jak leci. Natomiast przychodząc do domu, otwieram drzwi i przy drzwiach mam psikacz taki z izopropanolem. Czyli to jest taki czysty, techniczny metanol, czysty alkohol i nim psikam telefon, psikam ręce, psikam ewentualnie klamkę, jeżeli jej dotknąłem przed wejściem, psikam, nie wiem, coś tam przyniosłem, jakąś paczkę na przykład przyszła, wyszedłem, przyniósł mi listonosz przesyłkę jakąś, wziąłem ją i już mam na rękach covida. No więc przynoszę ją do domu, psikam ręce, psikam tą paczkę dookoła tym alkoholem, czekam chwilę, aż to tam wyparuje, no i wtedy ją otwieram. Na pewno każdy z Was zakłada, że nie jest chory i nigdy nie będzie, dlatego noszenie porządnej maski nam to gwarantuje, że przynajmniej przy wejściu do sklepu nie będę wdychał tego aerozolu, przez który ten wirus się rozprzestrzenia. Czyli nie przez... Tak, to też właśnie jakoś dziwnie dużo ludzi mówi, że ktoś kichnie, ktoś kaszlnie i najlepiej być 2 lub 3 metry od kogoś, żeby się nie zarazić. Gówno prawda. Moi drodzy, to nie chodzi o kichanie, o kaszlenie czy o odstęp 2 metrów, bo to jest tylko takie, żeby no 2 metry, a czemu nie 2,5? Na pewno każdy z Was, każde dziecko to dobrze zna i każdy człowiek, przynajmniej u nas jak jest zima, to zna. W zimie ludzie, jak w zimie jest zimno, jest mróz i jak oddychamy, już nie chodzi o to, że kaszlemy czy kichamy, tylko jak zwyczajnie sobie dmuchniemy, to co wylatuje nam z ust? Para wodna, ten dymek taki. Każdy chyba wie, jak to wygląda. To, że teraz tu jest ciepło, jest tam, nie wiem, 25 czy 30 stopni, czy nie wiem, jaka jest temperatura i nie ma tego dymku, to nie znaczy, że z moich ust nie wylatuje para wodna. A to właśnie w tej parze wodnej, w tym tak zwanym aerozolu, czyli w tych bardzo drobnych drobinkach, nie w tych takich, że jak ja tu mówię i co chwilę gdzieś jakieś tam coś opluwam fragmentami takimi większymi mojej śliny przy mówieniu, bo one są na tyle ciężkie, że grawitacja je ściąga, czyli Spadają. I to nie jest groźne. To nie zaraża. No chyba że jak ktoś, ja opluję jakąś rzecz, a ktoś jej dotknie i dotknie ust, to wtedy się zarazi. Zaraża aerozol. I te maseczki P3 chronią przed aerozolem. One filtrują aerozol, czyli tą parę wodną, w której są wirusy. I ta para wodna, ona nie spada. Ta para wodna, no tak jak dym. To jest mniej więcej podobne. No, jeżeli palimy ognisko, czy ktoś pali papierosy, puszcza dym, to 20 metrów dalej mogę poczuć smród z czyjegoś papierosa, z wiatrem. Tak samo jest z aerozolem, który ludzie wydychają. Może na świeżym powietrzu, gdzieś na ulicy to nie jest groźne, ponieważ jest cyrkulacja powietrza i to się rozwiewa. Natomiast to jest najbardziej groźne w zamkniętych pomieszczeniach bez cyrkulacji powietrza. Czyli na przykład w sklepie spożywczym, gdzie chodzi mnóstwo ludzi w tych samych miejscach. Jeżeli ktoś sobie głębiej odetchnie, wypuści ten aerozol, tą parę wodną z tym covidem, to za 3 minuty czy za 5 minut ja, idąc bez maseczki, wejdę w tą chmurę tego czyjegoś, że tak powiem, bąka i gdy zrobię wdech tego jego aerozolu z wirusem, no to jestem od razu zarażony. Dlatego ważne jest noszenie maseczki, która przy wdychaniu powietrza filtruje to powietrze. No nie te maseczki szmaciane, nie te maseczki chirurgiczne, nie maseczka opuszczona tylko na usta. Albo był taki fajny obrazek, że ktoś chodzi w maseczce chroniącej go przed koronawirusem, tej szmacianej, a pod tym było zdjęcie, ktoś zakłada siatkę na płocie i to jest ochrona przed komarami. To jest też dobre porównanie. Także moi drodzy, robimy lampy, kupujemy maseczki, które są typu P3 i chodzimy w takich maseczkach. Nie chodzimy w tych szmacianych, tych designerskich, z ładnym wzorkiem, z ładnym kształtem, chociaż wszyscy w takich chodzą, niech sobie chodzą. Ja wolę chodzić w takiej porządnej maseczce. Także no, tyle ględzenia, pół godziny prawie mi to zajęło, zaś będą pewnie, nikt tego nie doogląda do końca, trudno, ja tam swoje mądrości nagrałem. Jak ktoś będzie zainteresowany, to obejrzy, może komuś to się przyda do szczęścia, a jak nie, to przynajmniej, moi drodzy, nie hejtujcie, Jak już macie jakieś uwagi, to przynajmniej konstruktywne, takie, które coś wniosą do tematu, a nie, że kuźwa gówno się znam na temacie, bo tylko na meteorytach się znam, a i tak na meteorytach niektórzy uważają, że się też w ogóle nie znam. To tym bardziej nie znam się na maseczkach. No nic, możecie <clears throat> chodzić sobie w maseczkach gównianych albo w ogóle bez maseczek. Ja wolę chodzić w porządnej maseczce, która według specyfikacji powinna chronić przed COVID-em. Także moi drodzy, tyle w tym temacie, a od następnego odcinka coś tam znowu będziemy robić.